I wielkie miasta dławią. Jak długo jeszcze kaci będą nam ból zadawać? Chociaż jesteśmy masą, chociaż nie jestem sam. Nie jestem sam. Nie jestem sam. Nie jestem sam, nie, nie, nie. Jesteście ze mną. Nie jestem sam. Żyjemy w dumnych stanach, mordercy nas prowadzą. Kto nie chce panom służyć, ten musi ponieść śmierć. Płonące serce rzucę, jak włócznie między mury, a świat ogarną ogniem, bo ja nie jestem sam. Jesteście ze mną. Nie jestem sam. Jesteście ze mną. Nie jestem sam. Solóweczka. Fortece asyryjskie królują nad równiną. Niniwa i Babilon do nieba szerzą kły. Choć wojna trwa od wieków, nikt moich słów nie słucha. A przecież wszyscy wiedzą, że ja nie jestem sam. Nie jestem sam.
Nie słyszymy. Jesteście ze mną jeszcze raz. Jesteście ze mną. Jesteście ze mną. Tak! Dzięki wielkie. Reggenwalde 2011. Bawcie się dobrze. Siemano.
I jak Reggenwalde? Bawiliście się dobrze? A teraz słuchajcie, żeby chłopakom pięknie podziękować. Wolicie zaśpiewać 100 lat, czy powiedzieć dziękujemy? Dziękujemy! Dawajcie głośniej, niech oni to poczują!
Dołączamy się do tych życzeń. Dziękujemy serdecznie. Zespół Jaram?
Zespół Jaram.
Ojram?
Jerlam.
Jerlam, tak. Jerlam, zapamiętajcie wszyscy.
Dokładnie.
Drodzy Państwo, kto to zje wszystko potem nie wiem, no trudno wyczuć. Drodzy Państwo, jak się bawicie? Jesteście tam? Pomachajcie do mnie. Kto mnie widzi, niech pomacha. A kto mnie słyszy, niech też pomacha, nawet jak jest odwrócony na balkonie. Bardzo witamy.
Ci na górce też tam są, czy oni tam żyją?
Dziękujemy serdecznie. Czy na statku nas słychać? Słuchajcie, pomachajcie, jak nas słyszycie. Ahoj!
Co?
Oj, nie słyszą. W takim razie, drodzy Państwo, zasięg nas jest, no to taki całkiem do pozazdroszczenia.
Ja cię ledwo słyszę.
Słychać nas trochę. Drodzy Państwo, drugi dzień festiwalu Reggenwalde w Darłowie, organizowanego przez Darłowskie Stowarzyszenie Kultura Sztuka Region i Darłowski Ośrodek Kultury.
Czyli tak zwany tok.
W mieście Darłowo, pięknej miejscowości wypoczynkowej. Cieszymy się, że przybyliście tutaj. Cieszymy się, że jesteście na naszym festiwalu. Jest was więcej niż w zeszłym roku, dlatego, że nie pada deszcz i dlatego, że są dzisiaj z nami fantastyczne zespoły. I teraz będzie bardzo fantastyczny zespół.
I właśnie tak a propos. Teraz bardzo fantastyczny zespół. Zachwycili mnie, kiedy byłem na tegorocznym Woodstocku. Czy wy wiecie, o kogo chodzi?
Gorąca gromada fanów, jak widać.
Czy wy wiecie, o kogo chodzi? Tu widzę, dziewczyny bardzo dobrze znają zespół. Pogratulować. Oczywiście chodzi o zespół Ragafire!
Tak jest. I żeby umilić wam oczekiwanie, zapraszamy przede wszystkim do zwiedzenia czeluści namiotu, w którym można dać odpocząć zmęczonym kolanom.